Karol Nawrocki 15 sierpnia świętował Dzień Wojska Polskiego w Warszawie, składając wieniec przed grobem nieznanego żołnierza i zapowiadając większy budżet na obronność, aż 5% PKB, by polska armia była najsilniejsza w regionie. 16 sierpnia spotkał się z przedstawicielami NATO w Belwederze, rozmawiając o wsparciu dla bezpieczeństwa Europy i przygotowaniach do szczytu NATO w Hadze w 2026 roku. Wręczył też odznaki upamiętniające Bitwę Warszawską z 1920 roku, podkreślając polską historię. Tego samego dnia ogłosił program Polska Pamięta, który zachęca młodzież do zwiedzania miejsc pamięci, takich jak Muzeum II Wojny Światowej czy Palmiry, by poznawać historię kraju. Wczoraj, 16 sierpnia, Nawrocki brał udział w międzynarodowych rozmowach o bezpieczeństwie Europy, podkreślając rolę Polski w budowaniu silnego regionu i wspieraniu sąsiadów. Karol działa z energią w pierwszych dniach prezydentury. Co będzie dalej? Subskrybuj OnlyFacts, dawaj lajka i bądź na bieżąco.